Cześć kochani. Dziś dzień taki trochę ponury, lekko deszczowy. I tak stwierdziliśmy, że dzisiaj poświęcamy dzień na jeżdżenie, na załatwianie spraw. Pierwsza sprawa załatwiona, czyli lodówka do mleka, do serowarni. Jeszcze parę wyjazdów mamy zaplanowanych, no nie wiadomo, czy się uda, bo to wiadomo, że trzeba się z każdym umówić, żeby tak w ciemno nie jechać. Także pierwsza sprawa załatwiona, lodówka. Jak uda się jeszcze inne, to też Wam nagramy, powiemy. I jeszcze jedna sprawa. Teraz filmy będą z jednodniowym opóźnieniem, żebyśmy sobie na spokojnie mogli zmontować i na spokojnie wrzucić, bo wtedy jest tak wszystko na hura, czasami nie ma na to czasu, a tak to przez noc się fajnie wrzucą na następny dzień, także poniedziałek bez filmu, a we wtorek będzie film z poniedziałku, w środę z wtorku i tak dalej, i tak dalej. Leje i leje, końca nie widać, a my z drugiej trasy wróciliśmy. Tym razem byliśmy po słupki. Tak jak kiedyś Wam opowiadałam, to tam z tyłu, tam gdzie się kończy ten stary, ten duży wybieg dla kur, ten co robiliśmy zimą i tam chcemy powiększyć jeszcze. Tam pokazywałam Wam kiedyś, ale to jak nie będzie padać deszcz, to jeszcze przypomnę. To już nie dzisiaj. Właśnie tam też chcemy powiększać, mieliśmy trochę jeszcze z tym poczekać. No ale w sumie chcemy przeganiać właśnie raz na jeden wybieg, raz na drugi te kury, no bo widzicie sami, jak ta trawa już jest poniszczona, to i tak pewnie trawy już się nie da uratować. No ale to tam Sławek ma inny pomysł trochę na to, więc, więc teraz będziemy się brać za ogrodzenie. Jeszcze jedną trasę mamy na dzisiaj zaplanowaną, ale to w sumie nie wiadomo, czy wypali, więc na razie nie mówię. Ale tutaj już przynajmniej coś się dzieje, także będziemy działać. A niedługo to będziemy pływać tym.
Wyciągają te wody z słupki z wody.
No nawet właśnie tam na składzie, no normalnie po kolana wody więcej, nie?
No.
Pan musiał biedny wchodzić po te słupki, bo ledwo je tam było widać. Dobrze, tak trochę wystawały chociaż, nie? Że nie były tak płasko położone, bo tak to byśmy ich nie znaleźli. Wróciliśmy przemoczeni, ale ważne, że już jest, że coś się dzieje. Też dzisiaj żadnej roboty na dworzu i tak byśmy nie zrobili, więc, yy, więc chociaż wykorzystaliśmy taki brzydki deszczowy dzień na takie coś. Jeszcze teraz ten, pójdziemy zwierzaki pokarmić, bo jeszcze jak się uda jechać tam właśnie w to jedno miejsce, no to tak, tak, no by trzeba już niedługo ruszać, nie? Także Sławek tu rozpakuje, zaraz mu pomogę i będziemy oprzątać. Też mu pomogę, chociaż jajka albo coś, bo trochę dzisiaj czas goni. Perełka, bidulka, mokniesz, po co tu stoisz?
No drzwi zamknęłaś.
Albo drzwi zamknęłaś. <laughs> Dobra, już, dobra, idę ją wpuścić, tu pomogę i idziemy do zwierzaków ogarnąć.
To ja pójdę może jajka wybrać, co? Chociaż to pokarmimy. Jeszcze wam pokażę, pokażę jak, jaki luzak, chyba że już się przekręcił. Nie, już się przekręcił. Nogi wyciągnięte do góry i sobie spał. Wszyscy głodni, czekają. Gdzie te gospodarze byli, co? Nie ma i nie ma. Przyjechali, pojechali i tak w kółko. Już dostajecie. Jak mnie gospodarz przepuści, to pójdę wybrać jajka. O, dobra. Jest. Zawsze się na mnie denerwuje, jak mu się tu kręcę. Co mu?
Głodny jest.
To trzeba było wszystko ten uderzyć, jak głodny? To już my tu pływać będziemy za chwilę. Jedna wielka masakra. Kury żadne na dwór, na dwór nie wyszły nawet. Zapalę sobie światło, bo tu ciemno. O, tam jakaś jeszcze siedzi. W sumie jeszcze jest taka pora, że jeszcze coś tam pewnie jajek doniosło, a już i tak tyle było. Także ładnie. Taki poniedziałek sobie sprawiliśmy na wyjazdach. Ale kiedyś trzeba. Tam do serowarni trochę rzeczy właśnie kupić jeszcze. No bo już Stasiulka lada chwila urodzi. Koza też tam nie wiadomo, w sumie też jakoś pewnie niedługo już. A to nic nie przygotowane. Znaczy przygotowane w sensie, że remont skończony, ale nie, nie wyposażone. Także dzisiaj lodówka zakupiona. Jak się uda, to jeszcze kuchenka. Zlew już w sumie jest. Już Sławek zrobił wcześniej. Jeszcze stół zostanie, ale to później stół dopiero właśnie jak kupimy jeszcze kuchenkę przynajmniej, żebyśmy wiedzieli, jaki wymiar stołu. No. I już będzie w sumie na ukończeniu. Ała! Nie dziób, nie dziób, nie dziób. Nic się nie dzieje, kurka. No, idź, uciekaj. Jeszcze trzy jaja tutaj schowała. Przepraszam, dziewczyny. Jeszcze tu widziałam, że Sławek znalazł takie małe jajeczko. Było takie ciut, ciut. Ale jajko to jajko. Pewnie same białko tylko będzie, bo w takich jajeczkach to prawie samo białko, także idę jeszcze wynieść. Jak się gdzieś nie wywalę po tym błocie.
Już przyczepkę odczepiliśmy, ściągnęliśmy te słupki. Bo już teraz to chyba się uda bez kuchenki. Samochód na szczęście pojemny. Aha, bo tu klucze ja mam w sumie. Tu drzwi niedomknięte. Od tam, gdzie jajka wynoszę. Gdzie są? Są klucze. Dobra. Możemy iść. Dobra. Jestem cała mokra. Buty mokre. Patrzcie, jak ja wyglądam dziś. <laughs> Od tych słupków. Normalnie masakra tam w tej wodzie. Też pomogliśmy panu nosić, bo pięćdziesiąt w sumie słupków. No to nam się żal zrobiło, no to się nie będzie sam nosił, to też mu pomogliśmy nosić. Ach. A tam wszędzie takie było to też, no ale to jest normalne teraz. Ale w trójkę to szybciej ponosiliśmy, zmokliśmy mocno. Nogi mokre, rękawy mokre, bo wszystko w wodzie. Aha, jakiś włam był. Zaraz wam pokażę. Wchodzę, tu wszystko było na klucz zamknięte, bo nas nie było. No tu się światło pali w magazynku, no ładne rzeczy. No w sumie zlew już jest, bateria jest zamówiona, także jutro też będzie. E, tutaj wstawiliśmy tą lodówkę, tylko tak na razie, później się i tak trzeba ją odsunąć, bo jest cała brudna, e, bo też deszcz padał, jak jechaliśmy. Także i tutaj będzie wtedy, tu będzie właśnie zlew e, i kuchenka, albo w odwrotnej kolejności, w sumie jeszcze nie wiem. I tutaj będzie blat do końca, stół. Także jak ta kuchenka już będzie też, zlew jest, to wtedy już będziemy mogli sobie yy, ten zlew zamówić wreszcie. Bo tak to na razie nawet nie wiemy jaki, jaki wymiar. Dobra. W sumie już prawie wieczór, żebyśmy mogli iść do domu tak naprawdę, ale mówię i tak dzień i cały przejeżdżony. To można jeszcze go wykorzystać bardziej. Więc jeszcze może się uda. Jak się nie uda, to się nie uda. No to jutro też nigdzie nie pojedziemy, bo jutro mamy tutaj strajk rolników na naszym rondzie. Tu widać w sumie, jak przy kurach stoję te rondo. Także też chyba się nigdzie nie wybierzemy. No bo <laughs> ciężko pewnie będzie wyjechać, a to jajko to ja nie wiem, co ja mam z nim zrobić. Także jutro będziemy mieli tutaj wszystko zablokowane, więc co chcieliśmy połatwić, to dzisiaj, a jak nie, to dopiero w środę. Wszystko się okaże. Zaraz będziemy dzwonić.
Wczoraj tak pięknie słoneczko świeciło, a dzisiaj znowu. Już naprawdę nie wiadomo, ale to pewnie nie tylko u nas, u was pewnie też. My narzekamy, ale myślę, że to chyba wszyscy narzekają teraz. Najlepsze jest to, że pewnie latem będzie susza i będziemy też płakać i narzekać. Jak co roku ostatnio. Wczoraj wróciliśmy z tej wystawy. Ech. Nie wiem, zimno jakoś tam było. Pod kocyki się schowaliśmy. Mówimy, no teraz choróbsko nas rozkłada pewnie, bo córka niby wyzdrowiała, teraz znowu ją coś tam łamie. Także też nie wiadomo, czy do końca zdrowa. Mówię, teraz wszyscy będziemy leżeć. Ale jakoś, jakoś, że do wieczora. Jeszcze mieliśmy gości wieczorem. Do wieczora nam prawie przeszło. My nie możemy chorować. Zwierzaczki nasze nie zrozumieją, że jesteśmy chorzy i chcemy odpoczywać. <laughs> No niestety. Dzisiaj sześćdziesiąt pięć, o mało. sześćdziesiąt pięć i pół. <laughs> Mało dziś. O, pogoda może swoje zrobiła, ale nie wiem zresztą. Zresztą w sumie jeszcze może być, bo jeszcze siedziały tam kury, więc nie ma co przeżywać. Idę zobaczyć, jak Sławkowi idzie. Ech, tak do tej Stasiulki wstajemy. Ja wiem, że ja panikuję, ale ja już to tak mam. Bardziej się martwię niż ona sama. Sławek już też mówi, nie panikuj, nie panikuj. Już mi sny takie głupie mi przychodzą. <laughs> Jakby to przynajmniej o, o moje dziecko chodziło. No ale cóż, no tak tu już jest. Tak się przy tym chodzi, to chcę, żeby wszystko było w porządku. Stasiulka dzisiaj coś niespokojna. Sławek jej przed chwilą dał jedzenia, to nie, nie je tam tego, co zwykle, a zawsze się do, dopadała dosyć szybko do tego jedzenia, wybierała sobie co lepsze. A dzisiaj widzę tylko tam sianko skubie i to tak delikatnie tylko. Ojej, to za dużo emocji jak dla mnie. Dobra, nie będziemy męczyć, zobaczymy. Nie, Stasiulka, wszystko będzie dobrze. Musi być. Psiaki, wy to macie życie, co? Wy to macie życie.
Napiją się, pogryzą się i dalej spać. Uwaga, bo coś mi się tu nie wyostrzyło. A jeden czkawkę ma? Ojej. Czekajcie, bo coś mi się tu nie chce wyostrzyć. Perła nie licz. O. O. Dobra. Idę, bo Sławek już poszedł do domu. Dzwonić tam jeszcze o tą kuchenkę. Także może się uda jechać. To idę zobaczyć, co tam załatwił. Jakbyśmy się już dziś nie widzieli, to do następnego. Trzymajcie się cieplutko. Dziękuję za dzisiaj. A jeszcze może później wam dogram właśnie, czy kupiliśmy, czy nie kupiliśmy. Zobaczymy, jak wyjdzie. Także na razie trzymajcie się.